Dzień dobry kochani, PRANAZRANA, dzień dziewiąty. Sukces, kolejny dzień. A ty śpisz jeszcze? Serio? <laughs> Śpisz jeszcze? Wiesz, że jutro nie przyjdzie. Nie ma te- czegoś takiego jak jutro. Zapomnij o tym, to jest historia. Nie ma czegoś takiego jak wczoraj. Najpierw zauważ może największą swoją wymówkę, jaką masz w głowie, bo z nią musisz się uporać. I pamiętaj, że nie ma czegoś takiego jak jutro. Nie ma. Dzień po dniu kreujemy swoją rzeczywistość. I teraz mam prawo cię cisnąć, bo ja się stawiam. I to jest super uczucie. Motywować innych swoim działaniem. Ty też to możesz robić. I na tym polega życie tak naprawdę, wiecie? Kiedy swoim działaniem udowadniasz, że można przekroczyć siebie samego, że można przekroczyć wszystkie swoje ograniczenia, w które wierzyliśmy do tej pory. Znowu ten dźwięk. No nic, będę kończyć powoli w takim razie, kochani. I życzę Tobie, mój drogi człowieku, abyś się zerwał, abyś powolutku wstał, zrobił te dziesięć pajacyków i ruszył przed siebie. Taki prezent dla siebie samego, nie dla świata. Nie dlatego, żeby się pochwalić innym, ale dla ciebie samego. Cudnego dnia.